Cześć, tu Merry i Błażej z Graj Kolektyw. Dzisiejszy odcinek napędzany jest przez wydawnictwo Galakta oraz Free League, odpowiedzialnych za ukazanie się takiego er pe gie jak Obcy, gra fabularna. Słuchajcie, ostatnio omawialiśmy gry z uniwersum Aliena, bezpośrednio z nim połączone. Dzisiaj chcielibyśmy rozszerzyć nieco tę paletę i powiedzieć wam o grach, które warto zagrać, jeżeli przymierzacie się do eksplorowania uniwersum Aliena w świecie R P G i do prowadzenia sesji. Posłużymy się również tytułami, które nie są bezpośrednio związane właśnie z Obcym, ale mogą nawiązywać, mogą być wykorzystywane na waszych sesjach i którymi warto na pewno się inspirować. Powiemy sobie o System Shocku, powiemy sobie o Dead Space'ie i powiemy sobie o Alien Breed. To są takie tytuły, które wydaje nam się, że fajnie się z nimi zapoznać i z nich właśnie czerpać. Błażu, wiem, że ty System Shocka ostatnio ogrywałeś.
Ja System Shocka uwielbiam, nie tylko dlatego, że jest duchowym ojcem Bioshocka, a Bioshock to jest jedna z gier mojego życia, ale System Shock jest grą wybitną, zarówno jedynka, jak i dwójka. Jest to gra, w której w pierwszej części, na której remake cały czas czekamy, wcielamy się w postać hakera, który trafia na stację kosmiczną opanowaną przez sztuczną inteligencję. Ta sztuczna inteligencja rozpyla straszliwego wirusa, który zamienia ludzi w żądne krwi potwory, plus jeszcze dodatkowo sterując całą stacją napuszcza naszego głów- na naszego głównego bohatera wszystkie systemy obronne stacji, łącznie z robotami, droidami, et cetera. Haker, jego zadaniem jest unieszkodliwić straszliwą sztuczną inteligencję, która zresztą jest doskonale stworzona. Shodan to postać, która doczekała się swojej własnej, swojego własnego miejsca w popkulturze, pojawi się także w dwójce. Drugi System Shock to także zamknięta przestrzeń w kosmosie, znów potyczka ze sztuczną inteligencją, która wróciła, która przetrwała mimo pierwszej naszej interwencji, znów daje o sobie znać, ale tym razem wykorzystuje także obcą rasę, obce formy życia do tego, żeby za pomocą mieszania genów, biologicznych eksperymentów i mieszania ich ze swoją maszynerią stworzyć armię do zniszczenia ludzkości. Shodan, sztuczna inteligencja, która jest głównym, główną antagonistką w System Shockach, jedynce i dwójce, nienawidzi ludzkości. Uważa ją za robactwo i e, dosłownie chce ją wymazać ze świata, żeby stworzyć no, jakąś własną idyllę. Co możemy wyciągnąć z System Shocków do gry Obcy? Bo to przecież nie jest kanoniczne.
A jednak, po pierwsze, atmosfera zamknięcia, czy będzie to stacja kosmiczna, czy będzie to jakaś kolonia, czy będzie to jakakolwiek inna forma mapy. To, co jest ważne w System Shocku, to będzie też w Bioshocku późniejszym. Zawsze jesteśmy zamknięci na jakiejś przestrzeni. W Bioshocku będzie to podwodne miasto. Więc po pierwsze, ciasnota przestrzeni. To zresztą w pierwszej części filmowej Obcego było także bardzo ważne. Po drugie, ciekawy przeciwnik. To za mało, jeżeli graczom pokażemy tylko i wyłącznie jakieś tam biegające potworki. Obcy to jest fascynujący koncept, zarówno w filmach, jak i w grze fabularnej, którą za chwilkę dostaniemy do naszych łapek. Więc korzystajcie z niego, rozwijajcie go i używajcie. Jest królowa obcych, więc możemy spokojnie ten cybernetyczny umysł sztucznej inteligencji Shodan zamienić na umysł roju, jakimi są właśnie obce, ze wszystkimi swoimi modyfikacjami genetycznymi, różnymi wariantami i tak dalej. Plus pamiętajcie, że Shodan stworzyli ludzie, zatem kto wie, może gdzieś za co będziecie serwować waszym graczom, za tym horrorem z obcymi w roli głównej też może będzie stał człowiek. Zobaczymy. System Shocki nadają się naprawdę świetnie, dlatego że to nie jest tylko strzelanka. To jest gra, w której także mogliśmy rozwijać swoją postać, wykorzystywaliśmy różne umiejętności i korzystaliśmy z cyberprzestrzeni. W pierwszej grze ta cyberprzestrzeń wyglądała w sposób, który dzisiaj może uchodzić za taki no dosyć anachroniczny. Wtedy budziła naprawdę podziw, natomiast dwójka doskonale zniosła próbę czasu. Zagrajcie w nią i dzisiaj, bo naprawdę robi robotę.
System Shock ma fantastyczną paletę N P C-ów, których możemy wykorzystać w naszych sesjach. Począwszy od pierwszej części, tutaj warto wspomnieć Edwarda Diego, który jest jednym z dyrektorów wykonawczych właśnie korporacji Trioptium, który de facto na końcu będzie oczywiście antagonistą naszego głównego bohatera. W dwójce wraca jego syn, William Bedford Diego, który jest kapitanem wojskowego statku kosmicznego U N N Rickenbacker, który eskortuje właśnie ten statek von Braun. I będziemy oczywiście się z nim ścierać, będzie się przeplatała jego historia z naszą. I mamy dodatkowo jeszcze innych naukowców, którzy się pojawią. Doktorów cybernetyki, wynalazców napędu umożliwiającego podróż z prędkością światła. Mamy różne systemy sztucznej inteligencji i to są fajne postacie, fajne elementy, fajne inspiracje, którymi możemy sobie żonglować na naszych sesjach, w naszych przygodach, z których możemy czerpać i fajnie budować przeszkody czy pomoce dla naszych bohaterów graczy, którzy na tych małych przestrzeniach, tak jak zresztą wspomniałeś, będą się ścierać z przeciwnikami. Super fajne, jeżeli chodzi o budowanie przygody. Te fabuły oczywiście są bardzo proste. Znowu motywacja i cel, no nie doszukujmy się jakichś wybitnych tutaj skomplikowanych, prawda, linii fabularnych, ale wydaje mi się, że one są wystarczające, zwłaszcza na początek. Ja tutaj jeszcze dodam jedną rzecz, że w System Shocku dwójce to opowiadanie fabuły odbywa się przez czytanie dzienników, bo to jest przecież stara gra. I fajnie na przykład możemy sobie wymyślić taką sesję, gdzie rzeczywiście każda gdzieś tam karta z dziennika to będzie oddzielna misja, tak, dla naszych bohaterów graczy. Także mamy tutaj pełne pole dla nas, matek gry, do tego, żeby się przygotować i popisać przed graczami fajnymi rozwiązaniami fabularnymi, ciekawymi, różnorodnymi i barwnymi właśnie postaciami tła, czy bohaterami niezależnymi, czy też wrogami, przeciwnikami, antagonistami. Także System Shock zdecydowanie warto, tak jak Błażej powiedział, możemy z niego czerpać garściami. I co? Przechodzimy dalej, przechodzimy do Dead Space'a. O Dead Space'ie już mówiliśmy w jednym z naszych poprzednich odcinków. To jest gra survival horror z dwa tysiące ósmego roku i moim zdaniem absolutnie nie zestarzała się. Nadal trzyma w napięciu. No ja bałam się jak cholera, to trzeba przyznać, podejrzewam, Błażu, że ty też. Ale no linia fabularna nie jest skomplikowana, tutaj nie spodziewajmy się jakichś zawiłych rozwiązań. Po prostu mamy załogę statku Kellion, do którego dochodzi sygnał alarmowy pochodzący ze statku Ishimura. No i my jako główny bohater, Isaac Clarke, o którym jeszcze za chwilę powiem, musimy dowiedzieć się, co stało się na Ishimurze, zbadać ten sygnał pochodzący z tego tajemniczego statku i de facto w ramach całego progresu gry wydostać się później z piekła, które rozpętało się właśnie na Ishimurze. Nasz bohater, Isaac Clarke, i tak, tak, dokładnie, skojarzenia z Arturem C. Clarkiem i z Isaaciem Asimowem absolutnie mile widziane i nawet prawidłowe. Clark jest inżynierem, który wraz ze swoją załogą, załogą ratunkową, rusza właśnie na pomoc na statek Ishimura. Jak to wszystko wygląda? W tej prostej fabule mamy naprawdę fajny kawał historii, który jest bardzo dobrze przedstawiony. Ta dawka informacyjna jest podana w taki przejrzysty sposób dla gracza. Mamy mnóstwo fajnych rozwiązań fabularnych, zagadek, no i oczywiście, jak możecie się domyślać, walki. Ale ta walka nie jest nużąca. I nawet ja to muszę przyznać, e, odbywa się w ciasnych korytarzach, na klimatycznym, mrocznym statku. Ta akcja trzyma cały czas w napięciu i to trzeba przyznać. Jest cholera się czego bać. Błażu, wiem, że ty ostatnio Dead Space'a ogrywałeś.
Kilka tygodni temu skończyłem Dead Space'a jeden. Mam oczywiście w swojej kolekcji dwójkę i trójkę, ale zanim je odpalę, robię sobie odpoczynek, ponieważ przyznaję, ta gra kosztowała mnie sporo nerwów. Naprawdę jest przerażająca i robi ogromne wrażenie. Dead Space to oczywiście jedna z najlepszych, moim zdaniem, pożywek dla miłośników kosmicznego horroru spod znaku Lovecrafta.
Ale Obcy to nie jest historia, gdzie szukamy niesamowitych stworzeń z kosmosu czy jakichś bogów paranormalnych. Obcy to twarda gra o przetrwaniu w kontakcie z bestią, która jest po prostu silniejszym drapieżnikiem niż my. I to tutaj jest, jak najbardziej. Górniczy statek Ishimura, górniczy przypominam, czyli tak samo jak Nostromo, jest bardzo ciasnym, takim industrialnym, a nawet postindustrialnym środowiskiem do pracy. Bardzo dobrze działa i jego przemalowanie do świata R P G jest wręcz automatyczne, nie wymaga, nie będzie wymagało od was żadnej dodatkowej pracy. Straszliwe nekromorfy, czyli istoty, które atakują Izaaka, można spokojnie zamienić na różne odmiany obcego. Natomiast to, co jest bardzo ciekawe, to to, że główny bohater tutaj nie jest żadnym fighterem, killerem, marinesem i tak dalej. Jest inżynierem, górnikiem, który broni się przed y, tymi obcymi na początku za pomocą górniczych narzędzi. Dopiero potem dostaje do ręki jakiś tam pistolet czy karabin. E, natomiast y, przede wszystkim jego najważniejszymi brońmi są spawarki, są y, górnicze y, narzędzia. I bardzo to dobrze pasuje do podręcznika. W podręczniku do obcego znajdziecie rolę i oczywiście znajdziecie tam kolonialnych Marines, znajdziecie tam naukowców, znajdziecie tam rządowych agentów, ale znajdziecie tam też postać, która, mówiąc szczerze, najbardziej do mnie przemówiła, archetyp postaci, mianowicie roughneck, taki mechanik, taki fizol, jakbyśmy to powiedzieli dosyć pejoratywnie po polsku, pracownik, człowiek, który jest na tym statku górniczym od wydobywania, od konkretnej, twardej roboty. I taka postać rzucona naprzeciwko straszliwego jakiegoś wyzwania, przeciwnika, którego nie rozumie, to jest temat naprawdę na genialną historię, na genialną grę R P G. Dead Space to pokazał, więc spokojnie możecie z tego skorzystać. Dead Space gra bardzo dużo na tym, że nie pokazuje nam przeciwnika do ostatniej chwili. My go słyszymy, my wiemy, że on za chwilkę się pojawi, my na niego wręcz czekamy. Kiedy się pojawia, z jednej strony oczywiście jesteśmy przerażeni, ale z drugiej strony odczuwamy ulgę, że wreszcie już jest. I tak powinno się budować nastrój grozy. To decydowało o fenomenie pierwszego filmu z Ellen Ripley. Więc gorąco wam polecam Dead Space'y. Pozostałe dwie części przez graczy i środowisko były nisko oceniane. Ja do nich sięgnę ze względu na fabułę, która moim zdaniem jest bardzo interesująca, bo coraz mocniej skręca w stronę Lovecrafta, nie wspominając o zakończeniu trzeciej części, które już jest tak Lovecraftowskie, jak tylko można, ale oczywiście no spoilers. Skorzystajcie z tego do obcego. Pamiętajcie, że to, co spotkała załoga właśnie Nostromo, Pierwsze spotkanie z obcym, które estetycznie projektował jeszcze Giger, to jest nawiązanie bezpośrednio do Lovecrafta, ponieważ Giger stworzył album sztuki inspirowany Necronomiconem. Tu jest bardzo wiele tropów literackich, popkulturalnych, które się ze sobą zazębiają. Zapraszam was na wycieczkę w te mroczne miejsca. Zacznijcie od Dead Space'a, weźcie się pod rękę z obcym, no i ruszajcie w kosmos.
Ja powiem tylko, że w dwójce jest bardzo fajny motyw P T S D, jeżeli można to tak nazwać, więc też możemy sobie zahaczyć tutaj o element i temat poczytalności Lovecraftowskiej.
Czyli zespół stresu pourazowego.
Dokładnie, ponieważ fabuła Dead Space'a dwójki dzieje się dokładnie trzy lata po wydarzeniach z jedynki, więc mamy znowu inżyniera Isaaca Clarka, w niego się wcielamy. On trafia do miasta The Sprawl, które leży na jednym z księżyców Saturna. Jak możecie się domyślać, to miasto jest oczywiście na skraju zagłady spowodowanej atakiem nekromorfów. Clark musi się im przeciwstawić, ale to też nie jest jego jedyny przeciwnik. Na tej drugiej fabularnej warstwie jest jeszcze ta męcząca go trauma, czyli wspomnienia ze statku Ishimura, wizje, które go torturują, które go męczą, dręczą i nie dają mu spokoju. I w związku z tym mamy tutaj dodatkowo fajną i ciekawą e, tę metawarstwę, którą sprawnie możemy wpleść w naszą fabułę i wykorzystać na przykład w wątkach osobistych naszych bohaterów. I tak wydaje mi się, że właśnie zgłębienie tej dwójki, mimo że no ta gra nie była dobrze oceniona, ale to jakby winduje nas, ta fabuła, te, ta, ta metasfera, winduje nas na taki inny, wyższy level poznania tej całej trylogii, tak? Jak się domyślacie, w trójce nie będziemy tutaj spoilować, tak jak Błażej powiedział, zresztą trójka była najsłabszą odsłoną, ale w trójce gra przenosi nas dwieście lat po czasach związanych z wydarzeniami z Dead Space'em dwójką. I tutaj też mamy głównego bohatera, którym jest Isaac Clarke. Isaac Clarke oraz Ellie Langford, którzy byli w sobie zakochani, tak? I których los później ich rozdzielił. No i taki mamy tutaj ten hak, ten czynnik zapalający, że Isaac, który mieszka sobie na Księżycu, nagle dostaje informację od batalionu armii EarthGov, że jest potrzebny do pomocy w odszukaniu właśnie Ellie i jej ekipy. Sprawdźcie, sprawdźcie, to też może być jakaś fajna inspiracja dla was. Niemniej jednak ta jedynka wciąż pozostaje najlepszą odsłoną w tej serii. Kochani, z Dead Space'em się żegnamy w takim razie.
Playback. Message thirty-three. Caller, Earthrise Apartment.
This message is for the residents of apartment sixteen. Your rent is past due. This is your final notice. Failure to pay in three days will result in eviction.
Ale to nie koniec. Błażu, jeszcze jeden tytuł, który podałeś, który mnie zaskoczył, bo ja osobiście go nie znam. Alien Breed.
No to jest historia starożytna, bo ta gra w pierwszej swojej odsłonie królowała jeszcze na komputerach Amiga. Trafiła także na inne komputery, trafiała na konsole, ale w dwudziestym pierwszym wieku dostała swój remake. Alien Breed to po prostu zręcznościówka, strzelanka w fajnych poziomach, ciekawych środowiskach, z fajnymi brońmi. Gra fabularnie kompletnie nieskomplikowana, natomiast po prostu fajna i dobrze pokazująca walkę z rojem obcych, osamotnienie bohatera, pokazująca statek kosmiczny, która pomoże wam nakreślić mapy do waszych sesji. Do tej grze wspominam dosłownie dwoma zdaniami. Wa- warto w nią zagrać, e, można z niej wiele skorzystać, aczkolwiek też no, nie ma ona w sobie do zaoferowania aż takiego potencjału jak System Shock czy Dead Space. Wreszcie już zupełnie na koniec i jednym zdaniem. Ta gra, o której mówię, nie ma remake'u, ale rzućcie okiem choćby na YouTubie. Ja do niej wracam, jest fajna. Zręcznościówka o tytule Abuse. Ona była swego czasu bardzo popularna, liczę, że kiedyś wróci. Tutaj znów walczymy z obcymi, którzy są strasznie stylizowani na te filmowe ksenomorfy. Walczymy z nimi w bardzo ciekawych industrialnych środowiskach. To, co jest fajne w tej grze, to cisza, w której za chwilkę pojawiają się dźwięki i odgłosy obcych, to w jaki sposób budowane jest napięcie i prędkość. Prędkość walki. Prędkość walki w Abuse jest nieporównywalna z żadną inną grą, jaką wymieniliśmy wcześniej. Rzućcie okiem na YouTubie, a kto wie, może was to zachęci. Tyle ode mnie.
Jeżeli chodzi o potencjał er pe gie owy, wydaje mi się, że każda z tych gier zasługuje na solidną siódemkę. W zależności od tego, jak będziecie chcieli wykorzystać umieszczone tam wątki, to będą N P C-ci, czy to będą konkretne wątki fabularne, czy to będzie historia Isaaca Clarke'a, czy bohaterów z System Shocka. Wydaje mi się, że każdy tutaj element jesteśmy w stanie sobie wprowadzić do naszych sesji i czerpać garściami.
Tak, choć jeżeli chodzi o Alien Breed czy Abuse, te gry mają bardzo mały potencjał er pe gie owy, Myślę, że to jest dwójka albo jedynka. Natomiast przydadzą wam się na pewno jako po prostu takie dodatkowe pomoce, jako elementy kostiumu, scenografii, coś, co się często nazywa handoutami. Choć e, nie przesadzajcie z totalnym wzorowaniem się na nich, no bo R P G to przecież nie tylko strzelanie do przeciwników kostkami.
Widzimy się za dwa tygodnie. Kolejny odcinek, będziemy o nim mówić już niedługo. Przygotujemy dla Was serię dobrych i złych adaptacji, jeżeli chodzi o uniwersum Obcego. A tymczasem, jeżeli podobał Wam się odcinek, subskrybujcie nasz kanał, łapki w górę, polecajcie nam też gry. Być może jakieś z uniwersum Aliena przeoczyliśmy i chętnie zagramy.
Do usłyszenia, kochani.